Są takie trzy produkty, które spożywamy, a które bardzo obciążają naszą wątrobę. Myślę, że trzeci dosyć mocno Was zaskoczy. Ja mam na imię Ilona. Tutaj jest taki plusik. Obserwuj moje konto, ponieważ każdego dnia dostarczam Wam dawki wiedzy. Czasami szczeka pies sąsiadów, więc przerwa i zaraz dogrywka. Pierwszym produktem to jest alkohol. Nawet w małych ilościach uszkadza komórki wątrobowe. Szczególnie kiedy mamy zrobić badania krwi. Pamiętajcie, że odstawienie alkoholu przynajmniej dwa tygodnie przed badaniami jest wskazane. Inaczej bardzo łatwo jest rozpoznać, kto pił alkohol, a kto nie i kto nadużywa alkohol. Może kiedyś zrobię o tym oddzielną pogadankę na temat, jak w badaniach krwi rozpoznać, czy ktoś nadużywa alkoholu albo pije dosyć często. Po drugie, w sumie takie oczywiste, nadmiar cukrów prostych i tłuszczów trans. Nie wiem, czy wiecie, co to są tłuszcze trans. Ostatnio się śmiałam z moim mężem, że są tłuszcze i tłuszcze i że tak wszyscy demonizują tłuszcze nasycone, ale tak naprawdę jest jeszcze gorsze coś niż tłuszcze nasycone, bo nie zawsze tłuszcze nasycone są złe, są to tłuszcze trans. Tłuszcze trans to są tłuszcze utwardzane, więc one bardzo, ale to bardzo szkodzą naszej wątrobie. Jeżeli na przykład weźmiecie sobie ciasteczka albo jakieś batoniki, to tam jest bardzo dużo tłuszczy trans, a jeszcze w połączeniu z cukrem to jest bomba dla naszej wątroby. I trzeci stosowany produkt, który być może Was zaskoczy, to są środki przeciwbólowe. Ludzie nadużywają środków przeciwbólowych, z byle pierdoły zażywają tabletki przeciwbólowe. Szczególnie dotyczy to paracetamolu, ponieważ paracetamol i ibuprom działają w różny sposób. Ibuprom uszkadza żołądek, a paracetamol uszkadza wątrobę. Można sobie zniszczyć wątrobę przedawkowując paracetamol. Paracetamol zażywany długo, przewlekle, bardzo niszczy komórki wątrobowe. Także te trzy produkty bardzo uszkadzają Waszą wątrobę. Czy któreś spożywacie w większych ilościach albo w ogóle spożywacie?